Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, w tym momencie mamy 27 zwycięstw. No i co mam powiedzieć? Po raz kolejny dwa razy wyrzuciło mnie z serwerów. Raz to porażka zasłużona, raz po prostu przegrałem, więc w tym momencie miałbym 29 zwycięstw i 10 meczów do końca. Co ja mogę powiedzieć? No dramat jest ogólnie, jeśli chodzi o te serwery, ale i tak, jeśli 10 meczów wygrywamy, to mamy top 100, więc na to się tutaj, w to celujemy, w to walczymy, właśnie o to walczymy. No i nic, lecimy z pierwszym meczem. Uwaga, pierwszy mecz z 10, ostatnie 10 spotkań i kurczę, bardzo dobry skład, po raz kolejny. Romelu! Tak jest! Dobra, ważny meczyk kolejny. O kurczę. Kolejny dobry mecz, skład. Nisko. No nic no. Nie gadajcie, że coś takiego wpada. No myślałem, że nie będzie karnego, ty! Ja pierdzielę. Dobra, Lukaku to strzela na bank, spokojnie. To jest to. Lukaku to jest to. Tak jest, dobrze, walczymy jeszcze. Dobrze jest rzut karny, tak jest. Dobrze. Tak. Tak naprawdę no teraz to nawet jakbyśmy zrobili 36, to też jest szansa, żeby było te top 100. No kozak, co ja mogę powiedzieć? Cała liga angielska.
No więc byczki, jak widzieliście, top 100 niestety po raz kolejny nam umknęło. No dwa rozłączenia z serwerami EA w momencie, kiedy się wygrywa dosyć wysoko i pewnie, to nie jest dobry prognostyk na to, żeby te jakieś mega fajne rangi wbijać, ale mamy elitę 1, więc mamy po raz kolejny 4 paczki, więc mam nadzieję, że znowu będą to fajne, fajne nagrody. Jeśli chodzi o rangę miesięczną, tam mamy 70 coś zwycięstw. Jeden mecz tak naprawdę wygrany nam brakuje do top 100, więc myślę, że z tym nie będzie jakiegoś większego problemu. Zapraszam Was oczywiście tradycyjnie na live'a w piątek. Będziemy grać FUT Champions, piątek, sobota, no i niedziela. A w tym odcinku, kochani, to by było na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapki do góry tradycyjnie, subskrypcja kanału, oczywista oczywistość i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, siemano!